Siemano widzowie, witam w przeglądzie marketowym. Zobaczymy, co się dzieje, co piszczy w rynku, co piszczy w trawie i nie tylko. E, popatrzymy na itemki, jak się zachowują, jak oddziaływują, jak to wszystko aktualnie na ten moment wygląda. Czy wygląda to git, czy wygląda to nie git. Mam kilka dobrych wieści dla was, zaraz wam je przedstawię. Strzel pilnie suba widzu na kanale, bo to motywuje do pracy naprawdę. I szybkim wstępem Pirate Swapping, strona do wymieniania swoich skinów, link do strony będzie oczywiście w opisie. Macie na stronie darmowe dziesięć dolarów wraz z moim kodem ELzard przy wymianie tutaj, jeżeli wpiszecie, więc naprawdę spoko opcja. Jakby tego było mało, strona nie wlicza ceny naklejek i ceny charmów, więc wyjmiecie dużo przepięknych krawciorów z czarmikami. Naprawdę można tym fajnie zarobić. Charm można osobno zdjąć i sprzedać na markecie, a krawciki można też sprzedać z overpricem, jeżeli są naprawdę fajnej, e, fajne crafty, więc polecam. I przy wpłacie wraz z moim kodem ELzard dostajecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Macie jakieś darmowe misje, instant sale, link do strony będzie w opisie. A przechodząc do pierwszych dobrych wieści, to Valve zaczęło banować e, bot playerów z serwerów, czyli osoby, które awkują i zdobywają czy to expa pod szyję z dropu, czy to z karnetu. Zaczęły lecieć bany, tak to wygląda i to jest przeogromnie dobra wieść. To jest do-, wieść, to jest bardzo dobry początek i mam nadzieję, że te boty i ci gracze w sumie będą banowani. No bo co to kurwa jest, żeby nabijać karnet, potem będzie multum tych rzeczy i nie będzie dało, i będzie dało się zbić supply'u. Znaczy ze skrzynek pewnie będzie się dało, ale wiecie jak to jest, no to psuje, po co tak robić? Bo chcą sobie zarobić, no to jest już skurwysyństwo i szczyt chamstwa, więc wreszcie ich banują, znaczy banują, wyrzucają i mam nadzieję, że to potem będzie jakoś nawet banowane, żeby ci, to graczom się po prostu nie opłacało grać i mam nadzieję, że tak to będzie wyglądać, więc oby, oby jak najbardziej. E, druga sprawa, e, Valve potwierdziło, że był ten bug, zgliczowany był ten problem z, z kosami, że po prostu dropiły jak głupie wam ruby, doplery i tak dalej, no i zostało to potwierdzone przez samo Valve, więc tak było, więc tych dropów właśnie stąd się tyle wzięło, że dropiły co chwilę, wiecie, jakieś tu super tu koski, wow, wszędzie na X-ie było zawalone tymi koskami i tak dalej, no i już wiecie, ale denerwuje mnie to, że wszystko naprawiają, a teraz, znaczy nie wszystko, ale kilka rzeczy, ale ta główna strona rynku dalej jest rozwalona, ale dobra, już bez gadania o tym, żeby tutaj się przejmować, popatrzmy dzisiaj, co się dzieje na, na markecie, sprawdźcie sobie przegląd, bo skrzynia odrzutu od jakiegoś czasu, zobaczcie, zaliczyła ten dołek, że jest poniżej złotóweczki, tutaj próbuję odbić, ale to jest e, wreszcie ten po-, początek, początki spadków, no mieliśmy te górki, jak wiemy, to była ta hossa marketowa, teraz pewnie znów wkraczamy w czasy ciemne, czyli czasy po prostu, w których są spadki. Spadki na markecie, zobaczymy na jak długo, no mi się wydaje generalnie, że lipiec będzie takim momentem, gdzie będą itemy dosyć nisko. Zobaczymy, czy to będzie prawda, ale tak mi się zdaje, tak mi się zdaje. E, i generalnie spadki są na większości rzeczach albo stabilizacja, tak? Stabilizacja bądź spadki to wszystko, co możemy teraz zobaczyć na markecie. Rzadko kiedy tutaj zauważamy, zauważane są po prostu teraz wzrosty, jeżeli o to chodzi. W ogóle jeżeli chodzi o, o zobaczcie tutaj jak skrzynia, e, to załamania? Tak, załamania. Patrzcie, jak nisko sięga, do złoty dwudziestu ośmiu tutaj podpada. No, no.
Spoko opcja, ale powiem wam tak, jestem lekko przerażony wizją skrzynek z puli dropów. No bo jeżeli teraz Valve będzie się bawić w wyrzucanie bądź dodawanie skrzynek do karnetu, to oleją skrzynię z puli dropów. I to mnie ciekawi, co z nimi będzie, no bo jednak co, jak ich nie wyrzucą nigdy z puli dropów, to to może spaść do naprawdę niskich cen, a no póki co tak się to zapowiada. Mieliśmy taką teorię, że nie będą dorzucać skrzynek z puli dropów i chyba ta teoria póki co się zgadza, bo dodają rzeczy do karnetu. No ciekawi mnie będzie wyglądać sytuacja. Plus dosyć sama ciekawa sytuacja jest przy skrzyni galerii, która zalicza coraz niższe ceny, zobaczcie, do trzech dwudziestu, ale nie powinno to dziwić właśnie przez farmy botów, przez liczbę teraz wykupionych karnetów i tak dalej, no bo jednak ludzie cały czas kupują teraz te karnety i farmią i wszystko, nowa skrzynka jest, więc znów jest na to hype i cena spada. No nie powinno nas to dziwić, ale jak te farmy botów są zablokowane, to może z czasem jakoś ta skrzynia odbija. No ja taką trzymam, trzymam taką, trzymam kciuki, trzymam kciuki po prostu tą skrzynkę. Jeżeli chodzi o, patrzcie, pryzmaty, to, to, to w sumie nie trzymają się tak najgorzej. Nie trzymają się tak, jak, tak źle, jak, jak inne skrzynki się w sumie <laughs> teraz trzymają, nawet coś tam odbiły z tych dołków, można powiedzieć. I ceny mają ok. No wydaje mi się, że pryzmaty no max do piątki, czterech, dziewięćdziesięciu czterech, osiemdziesięciu myślę, że spadną. Niższych tu cen na pryzmatach raczej widywać nie będziemy. Tak mi się wydaje. No tutaj droższe skrzynki, nie będę tutaj ich e, to aż tak analizował. E, ale no, e, no zobaczcie, jak generalnie mi się wydaje, że te stare skrzynki będą coraz bardziej leciały w górę, tym bardziej, że już te stare kosy, wiecie, już nie będą dodawane i te skrzynki względem czasu będą sobie leciały. Jeżeli chodzi o skiny generalnie, to dużo skinów poleciało do góry, niektóre w dół. E, skiny, które poleciały w dół, to są skiny, które po prostu są albo tutaj w kolekcjach właśnie karnetowych, tych typowych, czyli na przykład graficzna i tak dalej. To są skiny, które coś tam podupadają na cenach i nie powinno nas to dziwić, bo karnet cały czas jest w gierce, a wiecie, te skiny będą lecieć naprawdę niskich cen. Ja też będę inwestować w skiny, więc tutaj niedługo sobie zacznę w nie składać zamówienia, bo moim zdaniem też spoko, ale za to skiny typu Train pewnie niedługo, które właśnie wypadły z polidropów i nie tylko, e, więc one wydaje mi się, że będą przyszłościowo też są fajną teraz inwestycją, też nie są najgorszą inwestycją. Przechodząc dalej w ogóle, przejdźmy sobie jeszcze dzisiaj taki dłuższy przegląd, przejdźmy sobie na przykład do, do kapsuły Shanghaju. Widzowie, halo, co się w ogóle tutaj dzieje? Zobaczcie to, że przecież cały czas jest Szanghaj w grze, no to jest coś, nie wiem, niebywałego. Ilościowo to nas jakoś nie zachwyca na markecie, no bo no, kto teraz się skupia na kapsułach, tak szczerze. Plus patrząc na to, to już się trochę ludziom przejadło jednak, to jest to samo cały czas. Jednak te kapsuły trochę, no, tracą na wartości, tracą, tracą. E, I zobaczcie, tu na przykład legendy się zrobiły w trzydziestu tysiącach w ilości, no przeogromna ilość już tych, le-, tych legend się autografów zrobiła, chociaż no większość tutaj kapsuł ma niski supply, niski supply. E, sprawdźcie sobie jeszcze, jak wyglądają kapsuły z Antwerpu, bo to też mnie teraz ciekawi, bo one też widziałem, że niektóre spadły. Zobaczcie, że ta kapsuła kandydatów też, patrzcie, zaliczyła tutaj lekki spadek z tych fajnych cen, a już miała takie fajne ceny, już tak chwaliliśmy tą kapsułę, złoty pięćdziesiąt podchodzi, już zaczyna być fajnie, to już zaczyna być fajna cena i pyk, złoty dwadzieścia parę, złoty dwadzieścia coś i znów tutaj spadamy, znów tutaj spadamy i zobaczcie, tak samo inne kapsuły, tutaj legendy też trochę spadły, też z złoty trzydziestu do złoty dwudziestu, więc no lekkie spadki kapsuły zaliczyły teraz i tak to wygląda, tak to wygląda. Jeszcze a propos przywieszek tutaj karnetowych, To również, no tutaj mamy ogromne teraz dołki, no zobaczcie, ceny teraz to lecą i lecą. Ciekawy jestem tylko, kiedy się zatrzymają, no to mnie ciekawi. No, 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 no też nie przesadzajmy, że na przykład przywieszka będzie kosztować dwadzieścia groszy, no tak jakby, to wydaje mi się, że to już jest lekka przesada, nie? Ale z drugiej strony, no właśnie, te farmy, to wszystko, to mo- tak właśnie to psuje to, ten market, nie? To właśnie tak psuje market i Valve dopiero teraz to naprawiło. To też jest chuj im w dupę za to, tak szczerze. Chuj im w dupę za to, że tak mają wyjebane w tą grę. Zawsze mieli, ale no chuj im w dupę po prostu. Gdzie jest cash? <laughs> Gdzie jest cash? Już widzowie też się ze mnie śmieją niektórzy, że cały czas gadam o tym cashu. No ale mapa już jest skończona, ale z tego, co gdzieś też czytałem, generalnie o cashu, też wam tak powiem, że e, nie chcą od tego autora, który ukończył tą mapę, wykupić jej. Nie wiem, o co tam chodzi. No, obstawiam, że jak zawsze, jak nie wiecie, o co chodzi, to chodzi o pieniądze po prostu. I Valve negocjuje, chociaż powinno mu zapłacić w kurwę, bo zajebiście zrobił tę mapę, chociaż te F P S spadają, to powinno się to zoptymalizować, ale mapa jest zrobiona do jebani i powinni mu zapłacić dużą gotówkę za nią, no bo dużo też na niej czasu poświęcił, ładnie ją zrobił. Więc mam nadzieję, że cash będzie dodany, mam nadzieję, że będzie dużo zmian. No taki przeglądzik. Jeżeli widzu podobał Ci się ten przegląd, zostaw suba, naprawdę motywuje mnie to do pracy. A jeżeli chcesz wymienić swoje skin, to wymieniaj z kodem, z kodem ELzard na PirateSwapie. I jeżeli lubisz tutaj też content z craftami, nie tylko, zapraszam Cię na mój drugi kanał Crafty C S dwa, link do kanału jest w opisie. I co, trzymaj się widzu w tej Polsce, na tym markecie, który teraz no ma różne momenty, ma różne momenty, sobie to nie gadać i trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.